Jeżeli czujesz się daleki, daleka od stanu spełnienia, czujesz, że wiele rzeczy nie wygląda tak, jakbyś chciał, to znaczy, że wewnątrz ciebie jest wiele takich konfliktów, wewnętrznych konfliktów. Na poziomie podświadomości istnieje bardzo jakby duży opór i walka między wieloma aspektami. To jest takie jedno wielkie wewnętrzne pole bitwy. I kluczowe jest, aby z jednej strony rozpoznawać w sobie te konflikty, a z drugiej strony, aby uświadomić sobie, że wiele z tych konfliktów jest wywoływanych przez tak zwany aspekt wewnętrznego wojownika, któremu wręcz zależy na tym, aby to twoje życie było jednym wielkim polem bitwy, jedną wielką walką. Dlatego kluczowe jest, aby uświadomić sobie ten sabotujący aspekt i w pewnym sensie uzdrowić go w sobie, uwolnić te wszystkie jego uwarunkowania, wszystkie przyczyny, które kazały mu po prostu przyjąć taki schemat walki jako czegoś, co jest wręcz sensem życia, ponieważ dla tego aspektu wojownika spełnienie czy też cel nie jest w ogóle, praktycznie w ogóle istotne. To, co dla niego jest najistotniejsze, to jest walka sama w sobie. Dlatego tak wielu ludzi doświadcza tylu przeszkód i trudności w życiu, ponieważ ten wewnętrzny wojownik pragnie pokonywać trudności, ponieważ one definiują jego wartość w jego oczach, w jego mniemaniu. I właśnie to jest tak istotne. Ja wiem, jak bardzo wiele osób ma tendencję do wypierania w sobie tego aspektu, a tymczasem ma go praktycznie każdy. Kwestia tylko, czy on jest zintegrowany, uświadomiony i zintegrowany, czy nie. U większości ludzi zdecydowanie nie jest i u większości ludzi, u których nie jest zintegrowany, tacy ludzie bardzo często mówią, nie, mnie to nie dotyczy. I oczywiście można w sobie go wypierać, negować, nie, mnie to nie dotyczy, natomiast można siebie oszukiwać, tak, ale nie oszukamy jakby tego, co pokazuje się w naszej rzeczywistości, co ta rzeczywistość, co to życie nam przynosi. Ten aspekt rozpoznamy właśnie po skutkach w naszym życiu, po tym, co, czego my doświadczamy. Jeżeli, jeżeli doświadczamy konfliktów z różnymi osobami, jeżeli czujemy, że właśnie nie doświadczamy tego, co chcemy, to znaczy, że ten wewnętrzny wojownik po prostu to sabotuje. Dlatego kluczowe jest, aby go zintegrować. Zapraszam Cię z serca na